Siemano mordeczki, z tej strony Człowiek Artysta. Witam Was dzisiaj z Warszawy, gdzie pokażę Wam ściankę graffiti. Jest to ścianka na Murze Służewieckim i jest to boczna ścianka. Nie tak często pokazywana jak ścianka główna na Służewcu. Ona znajduje się, tam jest główna ścianka, ta znajduje się trochę z boku. Pokazywałem Wam kiedyś relację, chyba nawet dwie z tego miejsca, ale w odległym czasie. Więc zaczynamy, zobaczymy, co się pozmieniało. A zapowiada się naprawdę zajebiście. Wlepkowy świat. Malowanie i na Orlen po hot dogi. Kurde, naprawdę zajebisty charakter. Jaram się. Jest fajnie powyginane. To już jest szósta relacja, którą dzisiaj kręcę. A będzie jeszcze kilka. Po prostu chcę skręcić jak najwięcej dzisiaj. Pogoda dopisuje, więc jest super. Też fajnie to jest zrobione. Zobaczcie, jak pokazana jest starość i mądrość, bo kruki to bardzo mądre ptaki. Disco. Taka postać jak z jakiegoś tatuażu z gumy do żucia. I czosem. Fajne połączenie ogólnie artystów.
Bloki, jak krajobraz tropikalny. Tam już będę miał problem, kurde, bo samochody są. Ale wcześniej dałem radę, na wcześniejszych relacjach jak to kręciłem, więc teraz też dam radę. To jest dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Chodzę normalnie po ulicy, żeby mnie nic nie przejechało. Jeszcze chciałbym trochę materiału dla was pokazać w swoim życiu. Bo ten Mert chyba siedzi tutaj już długo. Ale mogę się mylić. Coś mi się przypomina, że chyba wcześniej był. Zawsze czuję się tak trochę niekomfortowo, jak kręcę między samochodami. Lepiej stoję. Ktoś może się przyczepić, dlaczego kręcę jego furę. Naprawdę zajebista miejscówka. Dużo osób nie stąd, przyjeżdżając z Warszawy, pewnie nie wie, że jest boczna ścianka. Oldschoolowy charakter. I fresh. To jest old school. Fresh to jest old school. Patrzcie, Polskie Koleje Państwowe. Tu musimy się jakoś przecisnąć. Kurde, powiem wam, że obiektyw szerokokątny naprawdę robi robotę. Złota jesień. Dzień dobry.
Już będę musiał niestety odejść na chwilę. Tutaj pani wykręca samochód. Kuźwa, mam nadzieję, że nie będzie padało, słuchajcie. Bo jeszcze mam trochę kilometrów do przebycia dzisiaj. Na pewno pojadę na Siekierki. Zobaczę, co tam się pozmieniało. Może zrobię sobie ognisko. Mam nawet kiełbasę, chleb i musztardę. Bardzo często wychodzę w plener i robię takie akcje. Pierwsze ognisko, które paliłem, to było w styczniu, pod koniec stycznia. Taka mała ciekawostka. Zresztą w sumie kogo to interesuje. O, W S K. Pozdro Sokołów. Ale to jest kurde zajebiste. To jest fajne. Zobaczcie, jakie połączenie. A piłujesz tego Porszaka, stary? A tutaj co się wydarzyło? Jakaś sztuka nowoczesna, słuchajcie. Jakiś ekspresjonizm. Action painting może? Co tu się wydarzyło? Kto to wie? Nie wiadomo. Ale wiadomo, że tu jest na pewno Amir. Jeśli nie mogli znaleźć miejscówkę, mogę wam podać, bo akurat to jest legal. O kurde. Ale kurde sztos. Ja pierdzielę. No, piękne. Od razu przypominają mi się warstwy w Photoshopie nałożone na siebie i filtry, jeżeli chodzi o warstwy. Piękna praca.
Nigdy stop, weź to rozkmin N S. Tu mamy skarę. Czekam, aż pan przejdzie. Dzień dobry, żeby nie kręcić pana. No i tu zobaczcie, mamy skarę. Mistrz. Zajebista typografia. Już dolatujemy do końca. O, patrz, piesek. Dzień dobry. Wykręcimy do góry kamera. <laughs> Naprawdę zajebiste. Słuchajcie, ogólnie wszystko mi się podobało. Mam taki dobry humor dzisiaj. Witam, kupię auto. Pięknie. I to jest wszystko. Lecę dalej. Dziękuję, że ze mną byliście. Trzymajcie się. Pozdrawiam Was, Człowiek Artysta. Elo.